No proszę bardzo, jak to pięknie wygląda.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi na konferencji prasowej Kupuj świadomie produkt ekologiczny. Wraz z nami są minister rolnictwa i rozwoju wsi pan Robert Telus oraz sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi pan Rafał Romanowski. Drodzy Państwo, inaugurujemy dziś kolejną edycję kampanii, której celem jest edukacja społeczeństwa w zakresie certyfikowanej żywności ekologicznej oraz świadomych wyborów zakupowych. Dziś też chcemy zaprezentować nowe spoty telewizyjne. Kupuj świadomie produkt ekologiczny oraz edukacyjny spot dla najmłodszych, skąd się biorą produkty ekologiczne, w oparciu o które została zbudowana szata wizualna i graficzna kampanii. Zapraszam do obejrzenia spotów.
Czy zastanawiałeś się, co to znaczy produkt ekologiczny? To znaczy wytworzony bez G M O, syntetycznych nawozów i niedozwolonych środków ochrony roślin. Tak wyobrażam sobie drogę każdego kontrolowanego na każdym etapie produktu z certyfikatem eko. Tata mówi, że ekologiczny to znaczy wyprodukowany z poszanowaniem dla środowiska naturalnego oraz dobrostanu zwierząt. Dlatego kupuj świadomie!
No dobrze, to poproszę y, o zabranie głosu pana.
Będzie za chwilę.
Będzie za chwilę.
Dobrze, drodzy Państwo, bardzo się cieszę, tak jak już to Pani powiedziała, zresztą Pani powiedziała wszystko chyba, to co najważniejsze, jutro jest Dzień Produktu Ekologicznego, Europejski Dzień Produktu Ekologicznego. To jest bardzo ważne, żeby promować, żeby to trendy, to dobre trendy, które się rozpoczęło już w Europie i w Polsce, żeby uświadamiać konsumentów, jak ważny jest produkt ekologiczny. Ja to mówię jako minister, ale również mówię to jako rolnik ekologiczny. Jestem rolnikiem ekologicznym od wielu lat. Wiem, jak, jak to jest ważne, jak bardzo trudno się z tym przebić, z tą właśnie świadomością. Ja się bardzo cieszę, że ten spot, który przed chwilą Państwo obejrzeli, że w nim występują dzieci, że młodzież, bo to jest chyba najlepsza forma Zmienienia mentalności ludzi albo uświadomienia ludzi, bo tak jak to było w tym spocie, tata powiedział, to znaczy powiedział, dziecko rozmawia z tatą, to powinniśmy kłaść duży nacisk na to, żeby najpierw uświadamiać młodzież, uświadamiać dzieci, uświadamiać przedszkolaków, nawet od przedszkola, że właśnie dobre, produ- dobre produkty, wielkiej, dobrej jakości produkty to właśnie zdrowie. To jest, to jest ten kierunek, który bardzo mocno naciskamy w tej chwili w ministerstwie, żeby właśnie zmieniać tę mentalność, żeby uświadamiać klientów, żeby klient wiedział, że ten znaczek, listek, który tutaj jest, to jest pra- prawdziwie ekologiczny produkt. To też jest wa- ważna sprawa po naszej stronie, to znaczy po stronie urzędów, po stronie inspekcji. My to my mamy kontrolować i to, to robią polskie inspekcje. Też tutaj duży nacisk na to kładziemy, żeby bardzo mocno kontrolować te produkty, produkty i u producenta, u pośrednika, ale i w sklepach, żeby ten listek był takim żelaznym listkiem, pewnym listkiem, że jak, jeżeli klient kupuje towar z listkiem, to jest pewien, że to jest właśnie ten produkt ekologiczny. Oczywiście, że to jest proces, tego się nie da zrobić w ciągu jednego dnia, tego nie, nie da się zrobić w ciągu dwóch tygodni. To jest proces, który musimy zmieniać, ale to wspólnie robimy, dlatego korzystamy z tego, że jutro jest ten dzień, Dzień Ekologii Europejskiej, żeby po prostu po raz kolejny uświadamiać konsumenta, że to jest ważne, żeby to tra- sięgać po produkt nasz, produkt polski, przede wszystkim polski, ekologiczny. Dlaczego powiedziałem przede wszystkim polski? Drodzy Państwo, to też jest bardzo ważne, żebyśmy naszego klienta, polskiego klienta uczyli tego patrioty-, patriotyzmu gospodarczego. To jest bardzo ważne, żeby nasz, nasz klient, nasz konsument sięgał po etykietę i, i czytał etykietę i patrzył, co kupuje. To jest też proces, który powinniśmy, powinniśmy no, wdrażać w życie i konsumentów uświadamiać. My to robimy, dlatego że wiemy, jak to jest bardzo ważne. Ważne też jest to dla naszego rolnictwa, dla naszej struktury. My mamy strukturę rolnictwa bardzo rozdrobnioną w Polsce, jedenaście hektarów średnia, średnia gospodarstwa. To jest właśnie nisza albo szansa dla tych małych gospodarstw, żeby produkować produkt ekologiczny, ten produkt, który, który jest najlepszy. Dlatego też, drodzy Państwo, myślimy nad zmianą programu produkt w szkole, program szkolny, ten produkt szkolny, też żeby go właśnie ukierunkować na lokalne i ekologiczne, ekologiczny, ekologiczny produkt. To jest, tak jak powiedziałem, proces, który realizujemy, bo wiemy, że to jest dobre dla polskiego rolnika, ale przede wszystkim jest to dobre dla polskiego konsumenta i dlatego dziś mamy szansę po raz kolejny powiedzieć społeczeństwu, że ten listek to jest naprawdę poważna sprawa i to jest produkt pewny, ekologiczny.
Proszę o zabranie głosu sekretarza stanu pana ministra Rafała Romanowskiego.
Szanowni Państwo, po raz kolejny wpisujemy się właśnie w kolejną edycję obchodów Europejskich Obchodów Rolnictwa Ekologicznego i właśnie tego zielonego listka, o czym wspomniał Pan Minister, o tym właśnie zielonym, o tym zielonym listku i o tym uświadomieniu, uświadomieniu od podstaw. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa opublikował wczoraj takie właśnie quiz, ankietę do młodych ludzi. Grupa docelowa to byli maturzyści. Mówiąc szczerze, po tym quizie, po tym, po tym doświadczeniu doskonale wiemy, że mamy olbrzymią jeszcze pracę do wykonania, jeżeli chodzi o świadomość rolnictwa ekologicznego. Co prawda uznaje się to, że jest to segment niszowy, jeżeli chodzi o polskie rolnictwo, ale my przyjęliśmy bardzo konkretne zobowiązania i właśnie budowanie tego rolnictwa ekologicznego, bo chcemy podwoić w tej krótkiej perspektywie, jeżeli chodzi o uprawy rolne w naszym kraju i dojść mniej więcej do około miliona hektarów, jeżeli chodzi o uprawę w systemie rolnictwa ekologicznego. Pan minister akurat jest najlepszym przykładem, bo jest akurat rolnikiem ekologicznym, który od wielu lat doskonale właśnie zna ten system, ale co najważniejsze, jest to system certyfikowany. Mamy pełną świadomość właśnie, co to znaczy rolnictwo ekologiczne i co najważniejsze, w grupie tych systemów jakości, która dociera do naszych polskich konsumentów, oprócz znaku produkt polski, na którym nam najbardziej zależało i, i od wielu miesięcy, od wielu lat wręcz już organizujemy kampanię Kupuj świadomie produkt polski, to jednym z najbardziej rozpoznawalnych znaków, drodzy Państwo, jest właśnie ten zielony listek, który świadczy o produkcie ekologicznym. I co najważniejsze, drodzy Państwo, nie powinniśmy dać się oszukiwać właśnie w dużych sieciach handlowych, kiedy wprowadza się na, spół- na półki sklepowe tak zwane produkty bio, bo niekoniecznie one mają cokolwiek wspólnego z rolnictwem ekologicznym. A ten zielony listek, ten zielony listek europejski, drodzy Państwo, daje nam stuprocentową gwarancję, że ten produkt żywnościowy jest certyfikowany, że od samego pola do samego stołu on przeszedł cały szlak właśnie choćby uznania przez jednostkę certyfikującą, jest objęty właśnie systemem jakości, a pod każdym takim listkiem na, na produkcie, który Państwo choćby tutaj możecie zobaczyć, jest taki specjalny numer, który świadczy właśnie o numerze jednostki certyfikującej. To daje nam gwarancję, drodzy Państwo, że sięgamy właśnie po produkt bardzo wysokiej jakości, który jest wytworzony właśnie z poszanowaniem przyrody, który jest wytworzony właśnie bez tej tak zwanej chemii rolniczej. No i tutaj wspomniany właśnie system dobrostanu zwierząt. Musimy pamiętać o tym, że jeżeli chodzi o dobrostan zwierząt, drodzy Państwo, to jesteśmy liderami w Unii Europejskiej, nie tylko i wyłącznie pod względem nakładów na, i w ramach wspólnej polityki rolnej środków europejskich i krajowych, ale również pod tym względem hodowlanym i mamy naprawdę olbrzymie powody do zadowolenia, jeżeli chodzi właśnie o ten system dobrostanu zwierząt. Więc dzisiaj rozpoczynamy tę kampanię, która właśnie trafi do mediów i tych mediów społecznościowych, ale również do mediów ogólnopolskich. Również Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa w największych sieciach kinowych rozpocznie właśnie w dniu jutrzejszym, czyli w dniu właśnie Europejskim Rolnictwa Ekologicznego, choćby poczęstunek produktami ekologicznymi wytworzonymi przez producentów lokalnych, wytworzonymi przez producentów rolnictwa ekologicznego i będziemy właśnie również promować to rolnictwo ekologiczne. I nie ukrywam, że w pięknym mieście Płocku, który każdy się kojarzy jako miasto bardzo uprzemysłowione, wiadomo z jakich przyczyn, jutro dwudziestego trzeciego od godziny jedenastej na najbardziej charakterystyczne miejsce tego miasta, czyli na Wzgórze Tumskie, zapraszamy na właśnie piknik, kiermasz produktów wysokiej jakości rolnictwa ekologicznego, gdzie właśnie pokażemy cudowne smaki polskiego rolnictwa ekologicznego, gdzie właśnie w takim mieście kojarzonym z, z zaawansowanym przemysłem chcemy również pokazać, że w, w tych okolicach, w całej Polsce mamy coraz więcej takich gospodarstw certyfikowanych, że ten system w naszym kraju się rozwija, ale co najważniejsze, jest to system efektywny, o czym zawsze wspomina pan minister, że nie wystarczy uprawiać trawników, tak jak w wielu krajach europejskich, które się szczycą poziomem na przykład rolnictwa ekologiczne, ekologicznego piętnaście procent, ale w dużej, mieś-, dużej części albo w gro tych upraw są to trwałe użytki zielone, a my zdecydowanie stawiamy właśnie na taki rozwój i przejście w okresach przejściowych tych konwersji na mocne rolnictwo ekologiczne, które zdecydowanie łatwiej będzie znajdowało się na półkach sklepowych i co najważniejsze, chcemy pobudzić to świadomość konsumentów, że ten zielony listek daje nam stuprocentową gwarancję właśnie, że sięgamy po produkt typowo rolnictwa ekologicznego, wytworzony w, w wypadku Polski w dużej mierze właśnie z surowców wyprodukowanych przez polskich rolników właśnie w gospodarstwach certyfikowanych.
Szanowni Państwo, czy mają Państwo pytania? Jeśli tak, zapraszam do mikrofonu. Tutaj.
Dzień dobry, Monika Miller, Polsat News. Panie ministrze, chciałam zapytać o to, jak w tej chwili wyglądają relacje między Polską a Ukrainą, oczywiście pod kątem wypracowywania porozumienia. Czy już jest agenda spotkań ze stroną ukraińską i w tym temacie oczywiście także o aspekty związane z Unią Europejską. Wiem, że popiera pan jako minister rolnictwa wniosek komisarza unijnego, komisarza do spraw rolnictwa o to, by Unia dopłacała do transportu. Jak tutaj wyglądają też rozmowy ze stroną unijną? Dziękuję.
Pani redaktor ma w tej chwili pewien dylemat, bo to jest konferencja o produkcie ekologicznym. I jak zaczniemy rozmywać ten problem, ważny problem, który pani zadała, to z, z, no, rozmyjemy pro, ym, kierunek dzisiejszej konferencji. Zapraszam na czternastą trzydzieści na konferencję w gospodarstwie, y, gdzie odpowiem na to pytanie. Nie mam tutaj żadnych tajemnic, żeby było jasne, tylko nie chcielibyśmy, panie, panie redaktor, rozmywać tego ważnego tematu, o którym dzisiaj mówimy, o produkcie ekologicznym. O czternastej trzydzieści w gospodarstwie rolnym będzie konferencja szersza, będzie mówiła też o pewnych już naszych kierunkach pomocy rolnikowi nowych. Bardzo serdecznie zapraszam.
Proszę o pytania w temacie konferencji.
Dobrowicz, R M F F M, bo znamy też wywiad pana ministra dzisiejszy poranny dla Polskiego Radia dwadzieścia cztery, więc trochę na fali tego jesteśmy i myślę, że też nie przesłonimy tego tematu, bo jeden temat jest tutaj ważny, a ten drugi może o czternastej trzydzieści będzie okazja pogłębić, więc w imieniu też dziennikarzy będziemy wdzięczni może za odpowiedź chociaż ogólną na pytanie, żebyśmy wiedzieli też, o co dopytywać po czternastej trzydzieści.
Drodzy Państwo, to zróbmy tak, bo żeby nie było wyglądało, że ja tu uciekam od tematu, to po konferencji setki nagramy w tych tematach, a dziś mówimy o gospodarstwie ekologicznym, o, czy o rolnictwie ekologicznym, o produkcie ekologicznym, o zielonym listku i, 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 i próbujemy razem wspólnie, i tutaj pomóżcie nam również wy, żeby promować tą właśnie, promować właśnie ten listek i nasz produkt ekologiczny.
Mając pana ministra za słowo i czekając na te setki, dopytam wobec tego, to rolnictwo ekologiczne, jaki odsetek całego rolnictwa w tej chwili stanowi?
Jestem od...
Jak to można oszacować?
No właśnie, jeżeli chodzi o to, to mówi się około trzech procent, to jest bardzo mało. To musimy właśnie dlatego taki duży nacisk kładziemy na to, żeby to promować, żeby, żeby uświadamiać konsumentów, żeby właśnie konsumenci, bo to jest największym no, jakby siłą, motorem napędowym gospodarstwa ekologicznego jest konsument. Jeżeli konsument zacznie szukać tego listka i zacznie kupować produkt ekologiczny, to całą napędzi to, całą strukturę napędzi. I, to, i tutaj właśnie też proszę o pomoc w tym, żebyśmy razem to zrobili, bo to jest dobre dla rolników, dobre dla polskiego rolnika, ale przede wszystkim no, najbardziej, największą korzyścią dla polskiego konsumenta.
To jest, panie ministrze, trzy procent, to jaki jest plan? Ile to może być i w jakim czasie?
No, <laughs> panie redak-, panie redaktorze, no chcielibyśmy, żeby powiedzieć, że będzie w przyszłości dwadzieścia procent czy dwadzieścia pięć procent, ale to jest długi proces. To nie jest taki proces, że no myślę, że nie byłbym poważny, gdybym powiedział, panie redaktorze, za rok będzie piętnaście procent. Nie, to jest proces, który próbujemy, ciągle próbujemy, ciągle to, to nam, ten, ten ekologiczne gospodarstwa, znaczy nie, to produkt ekologiczny to nam ciągle to w jakiś sposób no, wzrasta, ale nie na tyle, jakbyśmy chcieli. Dzięki.
Dziękuję.
Dziękuję.
I do usłyszenia za chwilę. Po...
Czy jeszcze mają Państwo pytania? Zapraszam.
Przepraszam, panie ministrze, że będę nalegał. Jest pan akurat na żywo, pokazany na międzynarodowe największe stacje telewizyjne w tej chwili. Tak jak zrobimy setki, wyjdzie prawdopodobnie dokładnie na to samo, że będzie ustalenie. Jeżeli mógłbym jednak nalegać, żeby pan powiedział słówko na temat właśnie konfliktu zbożowego. Dziękuję.
Tak jak powiedziałem, będą za chwilę setki.
Taką piękną klamrą zamkniemy dzisiejszą konferencję. Zapraszam do obejrzenia obiecanego spotu dla dzieci. Chwilkę poczekajmy.
Zielony listek, listek zielony.
Musimy się
Z tym logo produkt jest sprawdzony.
Na drodze od pola do stołu nie dano zepsuć go nikomu. Czysta natura, słońce i woda, nie jeść tak zdrowo, byłoby szkoda. Produkty z listkiem są niedaleko, dobrze poszukaj i bądź eko.